No to siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym filmie na kanale Tymon Wiele Przygód, gdzie razem sobie skomentujemy i opiszemy kolejne figurki z waszej ulubionej serii, czyli LEGO, a konkretnie LEGO Squid Game oraz LEGO Venom. Takiego LEGO ogólnie nie ma, ale sam wymyśliłem. Zaczynajmy. Oglądajmy, zapraszam. Zacznijmy może najpierw od figurek ze Squid Game, bo jak pewnie się domyślacie, zamówiłem dwa Venomy umięśnione. Tylko że jeden przyszedł, a drugi przyjdzie, myślę, że wkrótce, nie, niedługo. I yy, pokażę Wam te dwie figurki. Tutaj mamy zawodnika zero zero jeden, a tutaj z-, także zawodnika zero zero jeden. Ale dlaczego zamówiłem aż dwie figurki? No, można się domyślić. E, ten symbol zero zero jeden zmienię na symbol mniej więcej dwieście dwanaście. Em, I, e, mamy głównego zero zero jeden. A teraz pora na główną figurkę Squid Game, czyli zawodnika, znaczy, znaczy strażnika trójkąta. No dobra, no to pora składać. No dobra, no to ten strażnik zapowiada się dość ciekawie, więc, y, szybko go zbuduję. I mamy bardzo fajny też karabin w ogóle w zestawie. Spójrzcie, mamy, mamy bardzo ciekawe akcesoria. Tu mamy główkę z trójkątem, tu mamy maskę z trójkątem, a tu mamy jeszcze takie coś. Nie, naprawdę szacun. Czyli możemy mieć taką figurkę, albo możemy mieć taką figurkę. E, więc ciekawie, bardzo ciekawie. W zestawie dostaliśmy jedną rączkę, czyli dłoń zapasową oraz dwa pistolety. Głównie karabin półautomatyczny lub automatyczny, które możemy mu przyczepić. I mamy taki zwykły pistolet, Shogun czy coś w tym stylu. Mm, I figurka prezentuje się w ten oto sposób. Ym, możemy ją dać na podstawkę, co prezentuje figurkę taką. I figurkę myślę, że damy gdzieś na górze. Ja dam akurat tutaj, bo tu mam całą moją kolekcję Squid Game. No wiecie, już pokazywałem we wcześniejszych filmach. No to pora złożyć właśnie tego, ym, tutaj, y, strażnika, znaczy zawodnika zero zero jeden. Figurki te są bardzo unikalne i z tego powodu są też bardzo delikatne. Dlatego tych figurek rzadko będę używał, lecz na odcinkach bardzo często. Tak się prezentuje figurka zawodnika zero zero jeden, ale możemy też zacząć od rzeczy, e, czyli mm, rączki są, e, najbardziej elementami, które się łamią, dlatego mamy jedną rączkę zapasową. Dostaliśmy także ciasteczko do wykrawania.
Oraz yy, przycisk z głosami. Czy grać dalej, czy nie grać dalej. No i po, y, mamy już naszą figurkę, też ją możemy tutaj położyć. Mm. A teraz pora stworzyć zawodniczkę dwieście dwanaście, którą stworzyłem z takiej główki. Lecz ta główka pochodzi ze Star Wars. Odłóżmy te części i pora odpakować kolejną saszetkę. No dobra, do roboty. Tu mamy zawodniczkę dwieście dwanaście prezentującą się w ten sposób. Dodajemy do niej podstawkę i oczywiście nasza zawodniczka jest już gotowa. Pora ją dać tutaj do całej naszej kolekcji. No więc prezentuje się to naprawdę dobrze. Mamy czarną zapasową rączkę. No co prawda zawsze się przydaje taka jedna. E, dostaliśmy dwie kremowe rączki, które się bardziej częściej używa niż właśnie czarne, e, co jest ciekawe. Mamy też dwa ciasteczka z gwiazdkami, jedną główkę staruszka, kaptur za, strażnika ze Squid Game trójkąta oraz dwa takie elementy. Dwa przyciski czy grać dalej i dwa przyciski nie grać dalej. No widzowie, do, dla mnie prezentuje się to naprawdę świetnie. Figurki były trzy i na razie jest ok. Więc pora odpakować ostatnią figurkę, czyli konkretnie Venoma. Jak spojrzymy, Venom wygląda na naprawdę wielką figurkę i prezentuje się naprawdę spoko, mi się to mega podoba. No dobra, otwórzmy. Tu już Wam zmniejszę ekran. O, widzicie? Dobra. No więc tak się prezentuje główka Venoma. Możemy ją otworzyć i mamy taką. Do zestawu dodali nam taki języczek, którego raczej nie użyję, bo wolę taką figurkę. Więc pora wczepić właśnie tą głowę. Wow! Efekt naprawdę interesujący. Taka oto figurka. I mi się to naprawdę podoba. Ym, więc mamy już bardzo dobrze tą figurkę zrobioną. Więc pora ją dać do bazy Avengers, czyli właśnie ostatecznej bitwy Spidermana, gdzie ten Venom będzie idealnie pasował, bo ostateczna bitwa Spidermana to coś dla niego. Bo Spiderman też walczył z Venomem. Możemy go jakoś ułożyć w ten sposób.
I ciekawie to się naprawdę zapowiada, tylko spójrzcie, zbliżenie jest naprawdę ładnie. Ym, No to dziękuję za, Wam za obejrzenie kolejnego odcinku na kanale Tymon Wiele Przygód. Mam nadzieję, że się podobało. Yy, Pamiętajcie także o łapce w górę oraz subskrypcji. Yy, I napiszcie także jakiś miły komentarz, a także wejdźcie na mojego Snapchata lub Facebooka. Dzięki, nara!